Cześć, witajcie, nazywam się Sylwia i dziś porozmawiamy sobie a propos Surya Namaskar, czyli Surya Słońce i Namaskar powitanie. Surya Namaskar jest to piękna i pełnowartościowa praktyka, która wzmacnia i uelastycznia nasze ciało, która pobudza nasze narządy wewnętrzne do działania, pomagając w trawieniu, dzięki czemu mamy pięknie lśniącą skórę, która pobudza nasze krążenie krwi, która wspomaga nasz system odpornościowy, dzięki czemu jesteśmy silniejsi, nie chorujemy, <laughs> jeżeli praktykujemy to w miarę regularnie oczywiście. Oczywiście również uspokaja system nerwowy, dzięki temu mamy dużo więcej dystansu do siebie, jesteśmy spokojniejsi i ogólnie weselsi na co dzień. Jest naprawdę dużo pozytywnych wpływów Surya Namaskar na nasze ciało. Jeżeli chcecie o tym poczytać, to zapraszam na moją stronę Facebook Sylwia Miszczuk Yoga, linka wrzucę poniżej. W zależności od tradycji i szkoły jogi jest kilka powitań słońca. A my w tym cyklu porozmawiamy sobie a propos powitania słońca tradycyjnego z hathy jogi. Pokażę Wam też i wprowadzę jedną pranayamę, którą bardzo polecam do wykonania przed powitaniem słońca. Porozmawiamy sobie o podstawie, o bazie, czyli o rękach, jak poprawnie ułożyć dłonie i jak poprawnie ułożyć stopy, żeby bezpiecznie wykonać wszystkie ćwiczenia. Także jedynie co pozostaje mi zrobić, to zaprosić Was na matę. Mua! Buziaki. Koniec!